Hej, z tej strony Gutek i muszę wam powiedzieć, że no chciałem wrzucić Slendera i nagrałem pierwszy odcinek, ale miałem źle ustawiony mikrofon i komentarza w ogóle nie było słychać, dlatego zaprosiłem moją siostrę, która nagrała jakby drugi odcinek i teraz wam go zaprezentuję, ponieważ on jest w dobrej jakości, no i nie jest zbyt długi, więc taki na dobry początek. Jakbyście chcieli, żeby moja siostra częściej ze mną nagrywała, to napiszcie, dajcie znać. No, no to zaczynamy. Cześć, tutaj Gutek, a właściwie kto?
A właściwie Justyna.
Czyli moja siostra. Będziemy, znaczy teraz ona będzie grała w Slendera.
Życzcie mi powodzenia.
No, dobra, możesz zaczynać. Mam nadzieję, że teraz jakość jest lepsza. Znowu trochę klatkuje, jak widzisz.
Płot!
Hm.
Nie będę szła wzdłuż płotu. Nie, od płotu. Nie, ja będę szła wzdłuż płotu, tak.
No dobra, jak wolisz. Ale nie wiem czemu, ale strasznie są niskie F P S-y u mnie na Slenderze.
Jak idę tak, to idę w tą stronę, tak?
No, widzisz.
Czyli nie muszę ruszać W A S D, tylko W.
Musisz iść, tak, no W.
Aha.
Chyba że chcesz iść na bok, prawda? Albo jakoś gdzieś indziej. To wtedy musisz ruszać.
Fu, dobrze. Stalowe nerwy.
Mhm.
<laughs> Chciałoby się. Dobra, ja chcę przejść między drzewami. Ugh. Myślałam, że będę przez nie przenikać. Nie wyszło.
Ale chrzęszczy, chrząszczy, jak to się mówi? Chrzęści, o.
Chrzęść.
<laughs> Chrzę...
Chrząszczy?
Chrzęści pod stopami piaseczek. Hm.
W lesie nie ma piasku przecież. Co oni to wymyślili?
No jest, no.
Nie no, ziemia.
Ziemia, no kamyczki jakieś.
Ziemia nie... Ziemia nie chrzęści.
Ale kamyczki chrzęszczą, chrząszczą, chrze, chrzęść, chrzy, chrzęść, chrzęścią.
Płot się zawraca. Oni mnie w jakimś ogrodzie zamknęli.
Jak to się mówi?
Nie wiem, czy ty to widzisz.
Widzę, no spokojnie, no to se skręć.
Ale nie, ale chodzi o to, że ca- jeżeli mi całą planszę obudowali ogrodzeniem,
No na pewno obudowali.
no to źle. Dobra, to ja przechodzę przez środek.
No jakbyś miała sekator jakiś albo jakiś przecinak, to byś mogła się wydostać.
A nie mogę się po nim wspiąć po prostu.
Nie, bo trzymasz latarkę jedną ręką, więc jak?
Rzucę tę latarkę przez płot i przejdę za nią.
A jak pod napięciem jak jest, to co?
Słyszę coś? Jak się wyłącza latarkę?
Prawym.
Nie, to nie był dobry pomysł. Nie idę przez środek, bo tam jest jego baza.
O!
Uuu, ciężarówka.
Coś tu...
Chyba.
Jaki samochodzik.
Traktor. Ciężarówka, mówiłam.
Ten Volkswagen. Nie wiadomo <laughs> nawet. A, zresztą.
Zaraz sprawdzimy.
Sprawdź, czy jest karteczka.
Sprawdzę, jaka marka.
Slender marka.
Marka. <laughs> Kto ma, kto ma pomysł?
Nijaka.
Niech pisze w komentarzu.
No sprawdź, czy jest kartka.
No sprawdzam, ale jak się obrócę, to wejdę.
O, jaka fajna buda. Patrz.
Nie, ja się jej boję.
Idź, zobacz, kart...
Nie chcę.
kartka może być.
<laughs> Nie chcę, nie chcę. Dobra, czekaj.
Kartki musisz zbierać, ja miałem trzy.
Ja będę miała cztery.
Sprawdź, czy jest kartka.
No czekaj, bo jak... Ja nie chcę wejść w ścianę. Ja tak zrobię taki chwyt.
sto dziewięćdziesiąt cztery.
Może to kot do czegoś.
Do wyjścia. Sprawdź, czy jest furtka na płocie gdzieś.
Boże, boję się, August.
Nie ma.
Boję się.
<laughs> O, jest!
O! No, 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 no!
No, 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 no.
To twoja kartka.
Dawaj, zbieraj.
Jak?
Lewym. Klik. O tak.
Wow! O nie! Od razu coś słyszę. No on czuje, że zbieram te kartki, czy co?
Teraz chodzi po drzewach, zaraz zejdzie na dół pewnie.
Nie. Nie. Wszędzie ten płot. Boże, tu jakieś armaty strzelają co sekundę. Płot. Nie. Widzisz, słyszysz te armaty?
Słyszę.
Boję się tych armat. Nie pójdę już nigdy na grzyby. Tak chciałam iść na grzyby. O!
O, znowu coś.
To jest samochód!
Kolejny. A może to ten sam, tylko kółko zrobiłaś, co?
Nie. Będzie inna marka. Boże, jak on mi tutaj wyskoczy, to przysięgam ci, że ja, ja stąd spieprzam.
To uciekaj.
Na górę w sensie. Dokończysz za mnie grę.
Nie. Nie spieprzasz.
Myślałam, że to kartka. Spieprzę.
Ma, masz skończyć. <laughs> Nie ma. Dawaj, z drugiej strony pewnie będzie, no.
Ale ja się będę bała.
Jest tam, no! Patrz!
Boże święty!
Odwróć się! Odwróć się! I uciekaj! Shift! Shift!
Jaki shift?
No ten, biegnij! Kurwa, no! To żeś zagrała.
Ale ja nie wiedziałam, co ja mam zrobić.
No nie można na niego patrzeć.
Dlaczego?
Bo on cię wtedy łapie.
Ale jak mnie ma złapać z odległości?
On się teleportuje. Dobra, no to tak grała moja siostra, jak sami widzieliście.
Gram lepiej od ciebie.
Nie, bo ja, ja miałem trzy kartki.
<laughs> To, że nie wiedziałam, co zrobić przy Slenderze.
No.
Ale ja znalazłam drugi samochód.
Dobra, to dzięki. Cześć.